Dzień dobry kochani, przychodzę dzisiaj do Was z przepisem na faszerowane bakłażany. Czego użyję? Trzy średniej wielkości bakłażany, pół kilograma mięsa mielonego, jedna średnia cebula, dwa ząbki czosnku, pęczek natki pietruszki, koncentrat pomidorowy sto gram, parmezan do posypania, oliwa lub olej, sól, pieprz do smaku. Zapraszam do oglądania. Więc zaczynamy. Bakłażany najpierw przekroję na pół. Teraz ponacinam miąższ, najpierw wzdłuż, później w drugą stronę. Będę robić taką krateczkę. Ponacinane bakłażany teraz posolę i poleję oliwą. Tak przygotowane bakłażany będę teraz zapiekała w piekarniku w stu osiemdziesięciu stopniach przez pół godziny. W czasie, kiedy bakłażany się pieką, ja przygotuję resztę składników. Cebulę oraz czosnek obiorę. Na patelnię wrzucam cebulkę. Przez chwilę ją przesmażę, a następnie dodam czosnek. Cebula delikatnie się zeszkliła. Teraz dodam czosnek. Dosłownie przez minutkę wszystko razem podsmażę i dodam mięso mielone. I będę je smażyć do momentu, aż się zetnie. Mięsko już się dobrze ścięło. Teraz odstawię je, aby ostygło. Czas, w którym stygnie mięso i pieką się bakłażany, wykorzystam na pokrojenie natki pietruszki.
Minęło już pół godziny, ja wyciągnę teraz bakłażana z piekarnika. Za pomocą łyżki wydrążę teraz z niego miąższ. Bakłażany mamy już ładnie wydrążone, powstały nam takie łódeczki. Natomiast tutaj mamy cały miąższ z bakłażana, do którego teraz dodam mięso mielone, natkę pietruszki, sto gram koncentratu pomidorowego oraz obficie przyprawię solą i pieprzem, bo ja wcześniej nie przyprawiałam mięsa. Wszystkie składniki razem dokładnie wymieszam i będę nimi faszerować bakłażany. Tak wygląda gotowy farsz. I teraz faszerujemy nasze bakłażanki. Tak przygotowane bakłażany posypujemy serem. Ja użyję, tak jak mówiłam, parmezanu, ale może to być też inny ser. Oraz suszoną natką pietruszki. Piekarnik nagrzewamy do stu osiemdziesięciu stopni i wkładamy do niego bakłażany na dwadzieścia minut. Minęło już dwadzieścia minut, wyłączam piekarnik i wyciągam bakłażany.